Siema widzowie, to ja Gracjan. Przystępem nagrywania tego odcinka. Zostawcie suba, lajka i lecimy do oglądania. Specjalnie dzisiaj mnie nie ma w domu, bo jestem na wyjeździe. Więc jeszcze jak filmik wleci, to dzisiaj jeszcze wleci. Więc, znaczy, no wleci jeszcze dzisiaj filmik. Więc możecie czekać jeszcze dzisiaj. Będzie dwa filmiki, taki vlog, vlogowe i możecie <laughs> czekać na nie, bo będą dzisiaj jeszcze o dziewiętnastej, tak? O dziewiętnastej z... Ale może jeszcze jutro, jak ktoś mi pozwoli, będzie testowanie lodu ekipy, jeden smak, a kolejny będzie w innym chyba odcinku, jak wezmę te lody. Więc z, ja chyba wam dam ankietę, czy wy chcecie na TikToku y, vlogi, czy chcecie normalnie, czy chcecie ten y, no na TikToku.
Pokaż, pokaż.
Czekaj, czekaj, no bo ja mam tu koleżankę, więc <laughs> nie mogę jej pokazać. To się na pewno pokazać?
No.
Nie, bo będą rodzice. Dobra, e, taki krótki informacyjny vlog, znaczy taki krótki vlog informacyjny. I więc elo.